A więc witam z tej strony Chabo ozdobne. Mam smutną wiadomość, gdyż kwoka zabiła jedną przepiórkę wczoraj. Przepiórki sobie tu do klatki wrzuciłem wczoraj. No nie, nie, na szybkości mówię, nie będę robił żadnej klatki. Więc tak są wrzucone. Przeskoczyła tutaj przepiórka i ona myślała, że chce coś zrobić kurczakom i zabiła ją. Zresztą ona w ogóle jest agresywna, zobaczcie. Ale i tak musimy rekonesans zrobić, że wszystkie młode są. Tu jest sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, na trzy, na cztery, na wszystkie. Zresztą widzicie, bo tam są pióra, w poidle nawet są pióra po przepiórce. No szkoda przepióreczki, szkoda. Bo zwłaszcza, że to kurkę. To nie było kurczaka, nie. No ale trzeba też ją zrozumieć. Broniła młodych. Przepiórek nigdy nie widziała. Myślała, że chce coś zrobić. Więc oddzieliłem. Dajmy może młodym tutaj wody. Widzę, że nie, że niezbyt, tylko najpierw wyczyścimy troszkę. Uciekaj, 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 młody. Dobra. Ach. Dobra. Przepiórki se puścimy. Uciekać. Uciekać. Zby i posły się napić, najeść. Uciekać stąd, kurczaki. Sio. Spierdzielać mi stąd. Poszło. No poszło. Poszło. On. No. Bo ta i tak stąd pójdzie. Ła, no co mnie bijesz? Przecież to ty żeś nadepła, debilko. No, co mnie ganiasz? Stąd idzie, bo ją ten wypuszczam z młodymi. Tylko tutaj jeszcze zobaczymy, czy jest jajeczko. Wcale to gniazdo wstawiłem. Widzę, widzę, że już się jakaś interesowała.
Dobra. Pszenicę wam dać, bo wy nie macie karmnika. Kurde, będę ten film musiał montować. Nie wiem, czy mi się będzie chciało. Czy po prostu taki wrzucę. Macie. Kurde, znowu ostrości nie łapię, ja pierdzielę. Co jest z tym nie tak? Za ciemno, czy co? No zobaczcie, nie chcę złapać. No, teraz coś. Dobra, idziemy stąd. Szybko tylko nagrać. I tyle. Dzisiaj trochę zimno. Cześć mama. Już pół poidła wypiła, bo wczoraj wlałem. Pasznik widzę zjadłaś. Siana. Zboża zjadłaś, obierków jęłaś. Tak, mamuśka? Też sprawdzić gniazdo? Czy się ruszają? Ruszają. Yy, już chyba... Już chyba cię wkurzają, że już ich tak nie bronisz. Pierwsze trzy dni tobie tak biła strasznie, że hej. Jak zgadnę, pewnie kura już miksa od szabo poleciała. Pizdu. Co jest? O, mamuśka wyszła. Kogucik i nakrapiana. No tak jak zgadłem, no, już wyleciała. Zboża jeszcze macie, dzisiaj sobie dokończycie. Znaczy tutaj do brachm, no to już brachmy dałem z silkami. Cześć, Koko. Koko. Zboże wam tylko wrzucę. Dobra, lećcie, lećcie sobie, lećcie. Ja już wam daję jedzonko. Uciekać. Spróbujemy tak jakoś, o. Musi widać tym. Wy dostaniecie dzisiaj mniej, bo wczoraj was puściłem na obornik. I dzisiaj też je puszczę na obornik, te wnioski zawołam. Bo gnój rozrzucam. O tyle robaków jest, że hej. Że one samymi robakami mogą się najeść. Zresztą zobaczymy. Ej, ej, ej. Wczoraj tyle zjadły, że tam dwie godziny siedziały dobre. Kurde. Nie chcę leść. Dobra, wyszło. Są jakieś jajka.
Siedziała dopiero jakaś, bo tu są zimne, tam są takie cieplejsze. Jeszcze nie ma nic, ale podkładki tutaj mam. Pewnie siedziała, bo na dole to siedziała pewnie nioska. Wszystko już oborzącone. Czy wszystko? No nie wszystko, ale jest <laughs> większość. To, co chcę pokazać, to pokazuję. Tych tu nie otwieram. A i pokażę wam tu na ogrodzie. Wczoraj tutaj nieźle przeryły kury. O, tutaj. Ten oborniczek tu też wysypany, ale tu był świeższy z góry. Tutaj już ten starszy. No tu to już w ogóle takie, chciałem, żeby to też rozbiły te kury. To jak cholera. Ale tu robaczków było. Jeszcze tu jest pewno robaczków. Ten czosneczek rośnie pięknie. Do szklarni będzie trochę trzeba za... zanieść obornika. Może zaraz miksa znajdziemy. Kurkę. Muszę już tu... Kurde, tą korę mi tu rozkopały. Tam też, zobaczcie, całą korę rozkopały kury. Szklarnia. <coughs> Kurde. Muszę powyrywać to, bo to jest zboże. Dać samicy. I już tutaj dać obornika, przykryć słomą albo siankiem. Na pewno to mi szyby strzeliły tutaj przez zimę. I będę musiał wymienić. Patrz. Tu mi strzeliło, widzicie? Aż spadło do środka. Tu mi na dole strzeliło, to już dałem ten, bo miałem wcześniej tu kury, żeby mi nie wychodziły. No tu i tak mam wywietrznik. W postaci takiego właśnie. Tu akurat są całe, całe. No i tak wokół całe, całe są. Tutaj na daszku też są całe, ale tu z przodu. O Boże, tu z przodu strzeliło. Jest cała do wymiany. Dlatego to ja już tutaj się boję wchodzić. Jak to spierdzieli się na głowę. O, tu też strzelona, ale się trzyma. No to jedna na dachu i dwie tutaj na pobokach. A nie, to Włoszka jednak się niesie. Na dole teraz. Tu przyszły nioski z kogutem. Włoszki, Włoszka została, czyli Włoszka się niesie. A nie, jest tu Włoszka, kurde, nie zauważyłem. No tak, najpierw przychodzą się najeść, potem sobie potem. Gdzie jest ta miksa?
O, tam jest. Kogucik byś przechobacił ją do swojego stada, jak już kurde mi ucieka. Żeby się chociaż ją pilnował. Mała kurka. Kogut za duży do niej. Tutaj łazi. Co jest, dziadu? Czemu ty mi uciekasz, co? Z nioskami się nie chciało chodzić, szabo się nie chce. To idź ty, cholero. Ale ona się gdzieś niesie, bo takiego ryjka ma czerwonego. Jak ją zawsze łapie, żeby ją wpuścić do szabo wieczorem, to ciężka jest strasznie. Gdzieś się niesie pewnie. No i pewnie się gdzieś naniesie i kurde siądzie na jajka. I wtedy pewnie będą niezależone. O właśnie. O tym mówiłem. <laughs> Widzicie? Ledwo co idę i już mamy dwa jajeczka. I to pewnie od niej, bo są małe. Widzicie, na środku, kurde. No na środku, no. Przy głupce sygliwem. Eee. Sobie położę. Ale tak na dworze, tak na tym. Gdzie ty kuraki? Nie tutaj, co już się wkurzasz? No co? Pewnie głodna, ona by zjadła sobie, bo ona pewnie tak koło szóstej wychodzi, jak już się jasno zrobi. Od tych, kurde. Szabo. O, no to się kogut weź ją w obroty. Weź ją w obroty, gonią. Patrzcie, jak się słucha, dobry kogucik. Niesie mi się po środku, kurde, niezależone jajka, bo jak u szabo nie siedzi, to kogut ją nie łapie. Ten to raczej jej nie, nie dygnie, bo jest za duży. Nie? Byku? Dobra, bożka, ja cię nie chcę stresować, ja chcę tylko tą tutaj dogonić. Chodź tu, dziadu. Ona sama teraz nie pójdzie dopiero. Teraz tu pójdzie płotem. No tak ładnie. Chodź tu. Zobacz, kogucik cię nawet woła. Chodź tu, dziadu. No i widzicie? O, dzisiaj trochę dłuższy film, bo jedenaście minut już. Ach. Tu mam dwa kostki zostały. Słomy, jakby kto pytał. Tę przyczepkę. Co się tam drze ta? A ta gdzie znowu tam? Co tu się, kto się tu drze? No krapianka. Co się drzesz?
Co się drze, kobita? Teraz się Brygida drze. Cicho bądź, Brygida. Uspokój się. Co się drze? Krepianka. Ach, ładna się wyrobiła. Tylko szkoda, że ma już taki duży grzebień, nie? Jakby miała taki jak swoja matka, taki mniejszy, to by było fajniej. Bo ma duży grzebyk. A mi się podoba, jak mają mniejsze grzebyki. Ty, ale mało zjadłaś. Masz taką kulkę dopiero. Ja dopiero początek dnia. Właź mi na rączkę. Właź, właź. Dawaj, druga nóżka, druga. Opa, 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 opa. Ajajaj. O, ciężka nawet. No zobaczcie, jaka ładna. Ogon stoi jak trzeba. Skrzydła opuszczone w dół. Opa, chodź. Ty może się nawet będziesz niosła niedługo. Ale grzebek masz trochę długi. No, wiem, że u szabo to muszą mieć długi, ale ja tam wolę z krótkim. Co jest, kogucik? Ty to masz, kurde, wkurzenie z tym ogonem, nie? Zwiewa ci. No, Miksa chodzi, chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Resztka pszenicy jest, to ona zawsze przychodzi, jak pszenica jest. Właź do środka. Właź do środka. O właśnie, mówiłem. O, chodź. Chciałem cię skontrolować, mamuśka. Mówiłem. A trzeba wcześniej przyjść. Cholero jedna. Hmm. Mam nadzieję, że ta siądzie na jajka jak ta czarna. Znaczy nie wiadomo, bo ona z, z, zawsze szuka, żeby się gdzieś znieść po kątach. Więc nie wiem. A nie, to jednak nioska siedziała. Zobaczcie, idzie już. Nie wiem, czy widzicie. Nie wiem, co ona ma teraz. <laughs> Tak macha ten dupą. Ale ma brudne łapy od błota. Ale to tylko ona, kurde. Kogucik czyste, włoszka czyste, tamta też czyste. No dziwne, bo już nie padało. Musiała gdzieś wejść do wody. Co się kogut boi? Kogucik się mnie boi. No tata się bardziej boi. Włoszka, chodź. Chodź, Włoszka. Ty się nie boisz, nie? No.
Zobaczcie. Będzie jajko? Będzie jajko. No pa nawet usiąść mi nie da, nie? Grzeczna kurka. Ale od ciebie to już mam trochę młodych. Bo całe aż dwa. <laughs> Dwa czy trzy. Nie wiem, będę musiał sobie zobaczyć. No nie, raczej dwa. Tak, tylko dwa. Jeden taki duży żółty był. Drugi taki trochę mniejszy żółty i miał pasek. No to dwa od niej młode. I w inkubatorze wrzuciłem tak. Zostały dwa, tutaj trzy, też pięć. I teraz cztery, dziewięć plus te dwa co są, to jedenaście by było, jak się wyklują. No, mało, ale razem jak się tego wszystkiego połączy, to jest trochę. Dwie włożki. Włoszek będę chciał. Dlatego włożki zbieram jajeczka. Teraz odnioski już daję tam do jedzenia do domu. A jak już będzie chciał jakieś wnioski, to może od tej miksa. I daję podkładki, żeby usiadły. A żeby jajka te się nie chłodziły. Niby teraz fajnie, słoneczko ciepło, nie? Ale wieczorem przyjdzie co do czego, to taka temperatura do soli, że hej. No to kto się tak kurde odzywa co chwilę? Kurde, no nikt nie chce koguta kupić. Kurde, uciekaj, Brygida. Ja wiem, że ty dzisiaj chcesz jajko znieść. Źle obliczyłem, bo dzisiaj ma się znieść. Myślałem, że wczoraj. Dlatego jej nie wypuszczam. Chcę, żeby się tam zniosła. Bo ona, kurde, mi tu znowu przyjdzie się zniesie. Tu. A jak ona ma tutaj mieć gniazdo? Jak ona ma mieć tam gniazdo? Już tutaj się rozwala, to nawet poza tym jakby usiadła na jajka, to... No to co, w takim syfie ma tam siedzieć, bo tam są jakieś stare deski i coś takiego. A poza tym, no, by była otwarta i co? Coś by ją porwało. No, ta już się teraz wkurza, co wpuściliśmy. Właśnie, ciekawe, czy się okno da otworzyć po zimie. Też chyba strzeliła, bo widzę. No, prawie. O, da się. To się wydziera, to się wydziera. To ja wam tu przewiew zrobię, ale to trzeba otworzyć, bo tu siatka specjalnie jest. Widzicie? Pomyślane. No i mają przewiew. Więc to na tyle. Zostawcie łapkę w górę, suba. No i cześć.